Całe życie nieprawidłowo używałam tłuczka do mięsa i dopiero teraz odkryłam, jak robić to poprawnie. Nie jestem nawet w stanie zliczyć, ile razy używałam tłuczka w kuchni i okazuje się, że cały czas robiłam to źle. Zawsze uważałam, że wystarczy po prostu uderzać tłuczkiem w mięso, nie zdając sobie sprawy, że różne strony tłuczka mają odmienne funkcje. Wcześniej nie zwracałam uwagi na to, że tłuczek ma dwie różne strony, pierwszą kratkowaną i drugą pasiastą. Okazuje się jednak, że powinniśmy używać ich zamiennie, w zależności od wybranego mięsa. Stosowanie właściwej strony tłuczka daje wyraźnie lepsze rezultaty. Kratkowana strona tłuczka doskonale nadaje się do zmiękczania bardziej delikatnych mięs, takich jak schab. Strona z paskami jest idealna do rozbijania karkówki lub wołowiny. Z powodzeniem rozbija włókna, które pod wpływem wysokiej temperatury mogą twardnieć. To ona jest odpowiedzialna za dobre rozbijanie mięśni. Spróbuj sam tego triku, a zauważysz różnicę podczas obiadu. Mięso będzie miało wyczuwalną różnicę w teksturze i smaku.